Nazywam się Andrzej Frydrychowski, jestem profesorem medycyny. Zajmuję się leczeniem chorób przewlekłych, chorób, gdzie medycyna klasyczna praktycznie rzecz biorąc nie potrafi nic dokonać, czy prawie nic dokonać. Ostatnio jedną z chorób cywilizacyjnych to są choroby sercowo-naczyniowe. Jest to czołówka zgonów na świecie. Coraz więcej młodych osób ma zmiany, które doprowadzają do zgonów. No, mm, szczególnie w ciągu ostatniego roku, dwóch lat obserwujemy wielkie nasilenie tych zmian. Jak analizowałem, jaka może być przyczyna tego wszystkiego, to jeden czynnik doszedł, którego dotychczas nie było. I ja na ten temat nigdy się nie wypowiadałem, bo uważałem, że się nie zajmuję tą tematyką. W tej chwili muszę jasno powiedzieć, bo na podstawie tych pacjentów, którzy do mnie przychodzą, wynik jest jednoznaczny. Proszę Państwa, przyczyną tego wszystkiego są niestety szczepienia na COVID. COVID, które załamują nam odporność, które powodują, że rozpoczynają się choroby. Dlaczego? Dlatego, że jeśli nie ma odporności, nie ma zdrowia. Dbanie o odporność jest podstawą zachowania zdrowia. Wróćmy do chorób sercowo-naczyniowych. Możemy je z grubsza podzielić na zmiany, które zachodzą w naczyniach oraz zmiany w samym mięśniu sercowym. Zmiany w naczyniach to, jak Państwo doskonale wiedzą, są to zmiany miażdżycowe. I tutaj jest wiele mitów i wiele błędów stosowanych. Mianowicie, problem zaczyna się w ten czas, kiedy na wewnętrznej powierzchni tętnicy pojawia się malutka zmiana. Naczynia tętnicze żylne są gładkie po to, żeby nie dochodziło w nich do powstawania zmian, które mogą być początkiem blaszki miażdżycowej. Jeśli one są gładkie, nic się nie dzieje. Problem jest, kiedy dochodzi do stanu zapalnego śródbłonka i do powstania w tym miejscu miejsca, w którym rozpoczyna się blaszka miażdżycowa. Co tam się dzieje? No, rozpoczyna się osadzanie wapnia, osadzanie elementów morfotycznych krwi, takich jak trombocyty. I nie jest prawdą, że głównie jest to cholesterol. Cholesterolu jest bardzo mało, z czego za chwileczkę powiem, jaki wyciągamy wniosek.
Blaszka ta na początku nie daje żadnych objawów, bo mamy przepływ krwi normalny. W miarę jak ta blaszka narasta, zaczynają się objawy niedokrwienne. Jeżeli mamy zwężenie już powyżej osiemdziesięciu procent, może być to na tyle, na tyle duże zwężenie, że będziemy mieli już objawy kliniczne. Jeżeli to dotyczy naczyń wieńcowych, objawami takimi będzie ból. Ból narastający szczególnie po wysiłku fizycznym, co jest bardzo charakterystyczne. Zresztą ten ból jest bardzo silny, zmusza nas do przerwania wysiłku i odpoczynku. My taki ból możemy zasymulować. Mogą Państwo sobie zrobić sami, wykonać, wywołać taki ból i zobaczyć, jak to wygląda. Jak to się robi? Mam, każdy z Państwa ma aparat do mierzenia ciśnienia. Wystarczy napompować mankiet powyżej ciśnienia skurczowego i wykonać kilkanaście razy na przykład zaciśnięcie pięści. Nastąpi spadek poziomu tlenu, dochodzi do bólu niedokrwiennego. Ból jest na tyle silny, że Państwo za chwileczkę bardzo szybko mankiet, yy, spuszczą powietrze z mankietu, żeby na nowo doprowadzić krew. Podobny mechanizm bólu jest, w, jest przy, bóla, przy zmianach w naczyniach tętniczych. Jeżeli te zmiany dotyczą na przykład tętnic, tętnicy udowej, mamy niedokrwienie nóg, będzie powodowało bóle, które będą powodowały, że musimy się zatrzymać i przestać yy, wykonywać jakikolwiek wysiłek fizyczny. No i jest pytanie, czy my w jakiś sposób możemy wcześniej monitorować, że dochodzi do zmian? No, medycyna dotychczas mówiła, że takie monitorowanie to jest podwyższony poziom cholesterolu, co jest totalną bzdurą. Mózg jest zbudowany z cholesterolu, wiele hormonów jest zbudowanych z cholesterolu. Jeżeli my go obniżymy, to będziemy mieli za chwileczkę problemy. Problemy nieodwracalne. No i tu jest jeden z kolejnych wielkich przewałów medycyny. Co medycyna robi, jak mamy podwyższony cholesterol? Podaje statyny. Podaje coś, co nigdy nie powinno trafić było na rynek. Statyny, jeżeli jakiekolwiek prace mówią, publikacje mówią, że mają jakiekolwiek działanie, to może to wynikać z tego, że mają malutkie działanie przeciwzapalne i to jest wszystko. Ale my ten działanie przeciwzapalne możemy zrobić, uzyskać w zupełnie inny sposób. Czyli wniosek jest prosty. Statyn nie powinniśmy stosować, mimo że one są na każdym kroku podawane. Mało tego, normy zostały obniżone u osób zdrowych po to, żeby stosować statyny. Świetli kardiolodzy No już może nazwiska tym razem nie wymienię, ale ja do niego wrócę. Mówią, że leczą miażdżycę podając statyny. To ja takiemu panu profesorowi już składam gratulacje, bo to jest Nagroda Nobla. Jeszcze nikomu się to nie udało. Jak jemu się to udało zrobić, to moje wielkie, wielkie gratulacje, głębokie pochylenie czoła. Jeżeli dotyczą zmiany miażdżycowe naczyń mózgowych, no to będziemy mieli objawy związane z demencją. Jeśli będzie nagłe zatkanie naczynia tętniczego, w ten czas dochodzi do nagłego niedokrwienia. I tutaj mamy dwa takie przypadki. Jeżeli mamy zatkanie nagłe tętnicy wieńcowej, dochodzi do zawału mięśnia sercowego. Jeżeli dotyczy to tętnicy mózgowej, dochodzi do udaru mózgu. No i w ten czas co my robimy? I tutaj medycyna interwencyjna ma swoje rzeczywiście wspaniałe efekty. Kiedyś przy zawale byliśmy bezradni. Czekaliśmy, aż powstanie krążenie oboczne, dochodziło do martwicy i trwałego uszkodzenia mięśnia sercowego i trwałego inwalidztwa. W tej chwili, jeżeli trafimy na kardiologię interwencyjną, to mamy zakładany stent, następuje poprawa, właśnie przywrócenie krążenia i mamy pacjent na drugi dzień wychodzi do domu bez śladów uszkodzenia mięśnia sercowego. Jest to jedna z wielkich, z wielkich osiągnięć medycyny. To samo dotyczy naczyń mózgowych. Tromboliza, którą się w tej chwili wykonuje, czyli to, o czym ja cały, cały czas mówię, usuwamy przyczynę. Przyczyną jest zatkanie tętnicy. Naszym zadaniem jest przywrócenie krążenia, czyli założenie stentu czy dokonanie trombolizy. Przywraca ukrwienie, wszystko nam mija. No ale to jest ostateczność. Czy nie lepiej zastosować profilaktykę? Czy nie lepiej nie doprowadzić do stanu, który no, może się różnie skończyć, bo nie zawsze mamy dostęp do tego typu interwencji. To w jaki sposób możemy wcześniej zauważyć, że coś jest nie tak? Oznaczamy trzy parametry, bardzo prosto. Oznaczamy poziom homocysteiny. Poziom homocysteiny mówi nam, czy istnieje zapalenie śródbłonka naczyń tętniczych. Oznacza to, jeżeli ona jest podwyższona, że rozpoczął się proces zapalny, zanim pójdzie dalej wytwarzanie blaszki, powstawanie blaszki miażdżycowej. Czyli jest to jeden z parametrów, który mówi nam, czy grozi nam zawał mięśnia sercowego, czy udar. A jeżeli jest podniesiony, to co zrobimy? Jak to leczymy? Banalnie prosto. Podajemy komplet witamin B. B kompleks. Takie podawanie witaminy powoduje wyciszenie stanu zapalnego, obniżenia poziomu homocysteiny. Przypominam, że norma jest między siedem a dziewięć. Żadne szesnaście, jak podają laboratoria. Jest to kolejna bzdura.
Dalej, możemy oznaczyć sobie białko szybkiej, które mówi nam o stanie zapalnym, tak zwany C R P. C R P jest badaniem bardzo prostym, rutynowo stosowanym, które nas też ostrzega, że musimy rozpocząć profilaktykę, jeśli dotychczas żeśmy jej nie robili. No i proszę Państwa, rzecz, która modna stała się od paru lat, na szczęście, to jest poziom witaminy D trzy. I tutaj muszę powiedzieć, że chwilami mnie opadają ręce. Jak słyszę od pacjenta onkologicznego, że lekarz zabronił mu stosowania witaminy D trzy i jakichkolwiek suplementów, to mnie po prostu opadają ręce. Jeśli u pacjentów ze zmianami naczyniowo-sercowymi poziom tej witaminy D trzy lekarz podaje tysiąc, dwa i jest to według niego toksyczny, to jest po prostu wielkie nieuctwo. Ale to nieuctwo nie jest obojętne dla pacjentów, bo to nieuctwo przekłada się na powstawanie i powiększenie ilości zgonów pacjentów. Więc proszę Państwa, normą, minimalną ilością podawania witaminy D trzy w naszej szerokości geograficznej od września do maja to jest minimum dziesięć tysięcy jednostek międzynarodowych. To jest minimum. Ale my powinniśmy to oznaczyć, dlatego że jest różny stopień wchłaniania tej witaminy. I norma jest nie dwadzieścia trzydzieści, bo to jest bzdura. Norma jest dziewięćdziesiąt sto i więcej. I bardzo często mam nawet telefony, gdzie ktoś oznaczył i wyszło mu sto pięćdziesiąt. I telefon jest, że toksyczne działanie witaminy D trzy, pacjent zaraz umrze. Proszę Państwa, kompletny brak, brak wiedzy. Jeszcze nikt z powodu podawania zwiększonej ilości witaminy D trzy nie zmarł. Mamy w literaturze podawane, no, to już tam bzdurne rekordy, gdzie podawano po sto pięćdziesiąt tysięcy jednostek przez szereg miesięcy i nic się nie stało. Tylko jest jedna bardzo ważna uwaga. Żeby witamina, podawanie witaminy D trzy było bezpieczne, musi być zawsze podawane łącznie z witaminą K dwa M K siedem. Co ona robi? Ona powoduje, że wapń, który jest podwyższony poziom wapnia na skutek podawania witaminy D trzy, jest skierowany nie do naczyń tętniczych, tylko do kości. I w tym momencie nie ma problemu, że ten wapń spowoduje na przykład wytrącanie się wapnia w nerkach czy gdziekolwiek indziej. Znowuż jest to nieuctwo. Podajemy na dziesięć tysięcy jednostek międzynarodowych witaminy D trzy mniej więcej dwieście mikrogramów witaminy K dwa M K siedem. I to jest bardzo bezpieczne. Czyli wiemy już, jak Wcześnie wykryć, czy istnieje stan zapalny naczyń i teraz musimy pomyśleć, co zrobić. No, przede wszystkim zastosujemy coś, co jest bardzo proste. Modyfikacja naszej diety. Znowuż eliminacja węglowodanów, zwrócenie uwagi na większą podaż, podaż witaminy D trzy. Musimy zmienić nasze, styl naszego życia. Musimy do naszego życia włączyć na stałe ruch. Bez ruchu nie będzie nigdy zdrowia. Możemy poprawić też yy, troszeczkę metabolizm naszego serca, podając naturalne preparaty takie jak koenzym Q dziesięć, L-karnitynę, D-rybozę czy głóg. Jeśli już ktoś bardzo, ale to bardzo lubi i kocha statyny, to niech chociaż dołączy do tego witaminę, koenzym Q dziesięć, dlatego że podawanie statyn blokuje jego wytwarzanie. Ale jeśli każdy, kto jest rozsądny, powinien się od statyn trzymać z daleka. Teraz istnieje szereg czynników czy chorób, które przyspieszają nam powstawanie procesu miażdżycowego. Do takich najważniejszych to jest cukrzyca. Cukrzyca daje nam bardzo ciężkie powikłania na skutek zmian w naczyniach, szczególnie tych naczyniach drobnych, czyli mamy powikłania ciężkie, takie jak utrata wzroku, takie jak uszkodzenie nerek. I to są zmiany nieodwracalne, dlatego monitorowanie poziomu cukru jest tak niezwykle ważne. No i teraz znowuż kolejny absurd. W jaki sposób towarzystwa diabetologiczne leczą chorych? Podając insulinę czy leki zwiększające ilość, yy, zwiększa, obniżające poziom glukozy we krwi. Czyli co robią? Tylko i wyłącznie leczą objaw. Tym objawem jest podwyższony poziom glukozy. Proszę Państwa, czy takiego chorego można wyleczyć? Nigdy. U takiego chorego można tylko w miarę upływu czasu zwiększać dawki insuliny i zacząć leczyć powikłania, których nigdy nie wyleczą. To co należy zrobić? Usunąć przyczynę. Przyczyną co jest? Podawanie w pożywieniu zwiększonej ilości słodyczy, węglowodanów. Czyli wystarczy odstawić węglowodany, czyli usunąć przyczynę i mamy cofanie się cukrzycy. Mówię tutaj o cukrzycy drugiego typu, bo z pierwszym to jest zupełnie inna bajka. Proszę Państwa, cukrzycę drugiego typu można wyleczyć, że pacjent będzie zupełnie bez leków w ciągu pół roku, tylko i wyłącznie stosując dietę i ruch.
No, jeszcze jest jedna rzecz, którą też warto zastosować. Warto yy, nawet na co dzień spróbować to robić, to jest tak zwany post przerywany. Czyli post polega na tym, że wyznaczamy sobie okno yy, siedmiogodzinne na jedzenie w ciągu doby, siedemnaście godzin organizm ma czas na odpoczynek, na regenerację. No to pacjenci mówią, bardzo głodny, ja tego nie... Owszem, nie wytrzyma się, jak się jest na diecie z dużą zawartością glukozy. Dlaczego? Dlatego, że podanie, zjedzenie glukozy powoduje skok poziomu glukozy. Potem, jeśli trzustka ma insulinę, to ją wydziela i powoduje obniżenie, a w momencie, kiedy poziom glukozy spadnie poniżej poziomu wyjściowego, my mamy bardzo, odczuwamy bardzo duży głód, tak, nawet taki wilczy głód. Jeżeli nie mamy spadku glukozy, nie my jesteśmy głodni. Jeżeli jesteśmy na diecie ketogennej z przewagą dobrego tłuszczu, my nie jesteśmy głodni. Bardzo prosto wówczas można ten post przerywany zastosować. Dalej, co jeszcze będzie powodowało y, przyspieszenie procesów miażdżycowych? No, palenie papierosów. To jeśli ktoś pali, to radzę podjąć decyzję natychmiastowego rzucenia i nigdy do tego nie wracania. Dalej, brak witamin. Już żeśmy mówili, że homocysteinę obniżamy, podając kompleks witamin B. Czyli jeżeli będziemy jedli warzywa, stosowali, jedli owoce, to prawdopodobnie podwyższenia homocysteiny nie dojdzie, a jeżeli dojdzie, to wówczas zastosujemy preparaty ze zwiększoną ilością witamin B i mamy wyleczenie.